Wolontariusz Ziemi Dębickiej dwa tysiące dwadzieścia poszukiwany. W tym roku w związku z trudną sytuacją epidemiologiczną nie wiadomo jeszcze, czy odbędzie się tradycyjna gala zamykająca konkurs, a zwycięzcy zostaną poinformowani o zdobytym tytule telefonicznie, ale formuła pozostaje bez zmian. Chodzi o promocję wolontariatu i wyłonienie tych osób, które w mijającym roku szczególnie zasłużyły się w pracy na rzecz społeczności lokalnej.
Ja myślę, że wolontariat jest bardzo szeroki, jak zawsze. W trakcie tej pandemii koronawirusa bardzo ważne jest, jak się wspieramy nawzajem, ale również ważne jest to, co kontynuujemy i sukcesywnie działamy. Dlatego, że na przykład hospicjum domowe, nie przypuszczam, żeby z okazji, z przyczyn koronawirusa przestało działać, a tam są wspaniali wolontariusze. Tak samo Radość, która współpracuje z wieloma wolontariuszami, zespół szkół specjalnych też współpracują z wieloma wolontariuszami. Oczywiście ta współpraca teraz inaczej wygląda, ale wolontariusze są niezwykle potrzebni. Będzie to dla mnie ciekawe, czy zostanie zgłoszony ktoś, kto został wolontariuszem w domu opieki społecznej, bo widziałam, że wiele było apeli o to, żeby ludzie się zgłaszali. Dla mnie to by było bardzo ważne, żeby docenić takiego człowieka, czy, który w dobie pandemii pomaga właśnie w ten sposób.
Konkurs Wolontariusz Ziemi Dębickiej dwa tysiące dwadzieścia rozstrzygany będzie w trzech kategoriach: uczeń szkoły podstawowej, uczeń szkoły ponadpodstawowej i osoba pełnoletnia. Formularz zgłoszeniowy wraz z regulaminem konkursu jest dostępny na stronie w w w kropka uwierz w siebie kropka p l. Należy go przesłać pocztą na adres Stowarzyszenia Uwierz w siebie, ulica Sportowa dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć dwieście Dębica lub złożyć osobiście w sekretariacie drugiego Liceum Ogólnokształcącego. Jest również możliwość przesłania dokumentów na e-mail drugie L O myślnik dębica małpa p p e kropka edu kropka p l z dopiskiem w tytule Konkurs Wolontariusz Ziemi Dębickiej dwa tysiące dwadzieścia. Termin nadsyłania zgłoszeń kandydatów upływa dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego roku.